Ludożerca z Duisburga. Czwartek, 22 czerwca 1967 roku, okolice Grafenwaldu, około 30 kilometrów od Duisburga w Zagłębiu Ruhry. Dziesięcioletnia Gabriele Püttmann, bawiąca się ledwie 100 metrów od domu, została grzecznie zaczepiona przez niewysokiego mężczyznę drobnej budowy. Wydawał się jej sympatyczny i niegroźny. Mówił cichym, spokojnym głosem. Obiecał, że pokaże jej króliczka. Tylko muszą odejść na chwilę od głównej drogi, na łąkę. Dziewczynka zwabiona obietnicą poszła za nim. Zamiast zwierzęcia nieznajomy wyciągnął plik zdjęć z nagimi dorosłymi ludźmi. Dziecko przeraziło się i krzyczało: „Zostaw mnie w spokoju, moi rodzice dadzą ci dużo pieniędzy”. Mężczyzna rzucił się na Gabi i zaczął ją dusić. Dziewczynka zdążyła poczuć, że ma brudne, szorstkie ręce. W krytycznym momencie rozległy się dźwięki syren, znak, że górnicy z pobliskiej kopalni wyjechali na powierzchnię. Napastnik, widząc zbliżającą się grupę mężczyzn, uciekł. Nie wiedział, że ofiara przeżyła atak i o własnych siłach wróciła do rodziców. Dziesięcioletnia Gabriele jako jedyna przeżyła atak ludożercy z Duisburga. Niestety jej rodzice dopiero po 9 latach zgłosili napaść na policji. W mediach i popkulturze utrwalił się mit inteligentnego, sprytnego i charyzmatycznego seryjnego mordercy. Joachim Kroll z wyżej wymienionych miał tylko jedną cechę – spryt. Morderstwa popełniał w tym samym rejonie i nie wpadł przez ponad 20 lat. Joachim Georg Kroll przyszedł na świat 17 kwietnia 1933 roku w Hindenburgu, czyli obecnym Zabrzu na Górnym Śląsku. Jego ojciec, górnik, wysłany na front do walki z radziecką armią, trafił do niewoli i nigdy nie wrócił do domu.
Po zakończeniu wojny, gdy Górny Śląsk został wcielony do Polski, w 1947 roku rodzina wyprowadziła się do Nadrenii Północnej Westfalii. Samotna matka z kilkorgiem dzieci osiedliła się w Zagłębiu Ruhry, głównym okręgu przemysłowym zachodnich Niemiec. Rodzina Krollów zamieszkała w dwupokojowym mieszkaniu. Starsi synowie wyprowadzili się szybko. Joachim został z matką i kilkoma siostrami. Z ósemki rodzeństwa był najmłodszy, choć niektóre źródła podają, że przyszedł na świat jako szóste z 9 dzieci. Jedno jest pewne, był najsłabszy fizycznie i intelektualnie i długo doskwierało mu moczenie nocne. Chodził do szkoły tylko kilka lat. Uznano, że jest opóźniony w rozwoju. Skończył naukę najprawdopodobniej na poziomie trzeciej klasy szkoły podstawowej. Nie zdążył nauczyć się dobrze ani czytać, ani pisać. Były to czasy wojennej i powojennej zawieruchy, gdy nikomu szczególnie nie zależało na edukacji dzieci. Nastoletni Kroll zaczął pracować, pomagał na wsi jako parobek w gospodarstwie. Pomoc przy zabijaniu zwierząt hodowlanych oswoiła go ze śmiercią i szlachtowaniem ciał. Podobno wtedy po raz pierwszy poczuł podniecenie seksualne. Znęcanie się nad zwierzętami gospodarskimi sprawiało mu przyjemność. Wyrósł na niepozornego mężczyznę, nieco ponad 160 centymetrów wzrostu, szczupły, ale niesamowicie silny, nieśmiały i uparty. 21 stycznia 1955 roku zmarła pani Kroll. Rodzeństwo wyprowadziło się z domu. 22-letni Joachim po raz pierwszy w życiu został sam i od tej pory musiał sobie jakoś radzić. 3 tygodnie później zginęła jego pierwsza ofiara. 19-letnia Irmgard Strell uciekła z domu w Niedersachsen. Kroll spotkał ją we wsi Walstede 8 lutego. Blondwłosa dziewczyna ubrana cała na zielono wpadła mu w oko. 22-latek raczej dotychczas nie miał udanych kontaktów z kobietami, wciąż pozostawał prawiczkiem, ale odważył się i zaprosił dziewczynę na spacer. Zeszli z głównej drogi. Próba pocałunku okazała się nieudana. Dziewczyna nie była nim aż tak zainteresowana, próbowała go odepchnąć. Niestety złapał ją i dźgnął 4 razy nożem w szyję. Udusił, rozebrał i zgwałcił.
Rozciął brzuch martwej kobiety w podobny sposób, jak robi się to tuszom świń. Masturbował się nad jej okaleczonym ciałem. Wypatroszone zwłoki porzucił w stodole w Lüdinghausen. Na ciele nie było siniaków ani innych śladów walki. Dziewczyna nie zdążyła się bronić. Jak na pierwszy raz Kroll był szalenie skuteczny, szybki i zaspokojony. Chciał więcej. Zwłoki ofiary znaleziono dopiero 5 dni później. Sprawca pozostawił tak dużo spermy w waginie, na włosach łonowych i na brzuchu, że policja podejrzewała zbiorowy gwałt. Kolejną ofiarą była 12-letnia Erika Schuleter, uduszona i zgwałcona po śmierci w Kirchhellen w 1956 roku. Gdy rok później przeniósł się do Duisburga, rozpoczął intensywniejsze polowania na dzieci i kobiety. Wypatrywał ich poza granicami miasta. Podróżował pociągami, autobusami, pieszo przemierzał wsie, lasy, łąki. Po przeprowadzce do Duisburga najpierw mieszkał w hotelu dla samotnych mężczyzn, dopóki nie wyrzucono go stamtąd z dnia na dzień. Jego ówczesny sąsiad Erich zapamiętał, że Kroll zbierał gumowe lalki, najlepiej naturalnej wielkości. Bywało, że przebierał je w kobiece stroje i tańczył z nimi na korytarzu. Erich na pewno nie przypuszczał, że Joachim nie tylko tańczył z lalkami. Jego ulubioną zabawą było duszenie zabawki jedną ręką i masturbowanie się drugą. Kierownik hotelu zauważył, że Kroll posiadał 4 telewizory, 3 radioodbiorniki i 3 magnetofony. Wiele z nich działało jednocześnie. Z drugiej strony nie pił, nie miewał alkoholu u siebie i nie wszczynał burd. Dziwaczny, ale nieszkodliwy. Joachim Kroll pracował w firmie Mannesmann w toalecie zakładowej. Potem przeniósł się do zakładów Thyssen. Miał stały etat, nie wymagający specjalnych umiejętności, czy choćby pisania i czytania. Po wyrzuceniu z hotelu zamieszkał przy Friesenstrasse, w spokojnej dzielnicy Laar w Duisburgu. Koledzy z pracy, jak i sąsiedzi uważali go za niepozornego, nieśmiałego dziwaka.
W tej okolicy jego pierwszą ofiarą była 24-letnia blondynka Klara Frieda Tesmer. Po latach Kroll opowiadał, jak 16 czerwca 1959 roku w Rheinhausen podszedł do nieznajomej i wziął ją pod rękę. Zaskoczoną i przerażoną kobietę najpierw uderzył w głowę, potem jeszcze raz przy próbie rozebrania jej podczas szamotaniny udusił. Ciało zostawił na łące nad Renem. Nagie zwłoki odnalazło 5 nastolatków, którzy wybrali się na rowery dzień później. Niemal każda ze zbrodni Krolla wywoływała nie tylko przerażenie i szok, ale też prowadziła do nagonki na niepowiązanych z morderstwami mężczyzn. Policja po prostu musiała znaleźć sprawcę i robiła to. O zamordowanie Klary oskarżono Guntera K., którego widziano wcześniej z dziewczyną na mieście. Mężczyzna nie mógł dostarczyć alibi na czas morderstwa. Aresztowano go natychmiast. Dopiero po 6 miesiącach odzyskał wolność z braku dowodów. 26 lipca 1959 roku nagie ciało 16-letniej Manueli Knott, uduszonej i zgwałconej, znaleziono w parku miejskim w Essen. Twarz i włosy były obficie pokryte nasieniem mężczyzny, dlatego znów podejrzewano gang młodych gwałcicieli. Z jej pośladków i ud morderca wyciął kawałki ciała i zabrał ze sobą. Kroll po raz pierwszy przygotował sobie obiad z ludzkiego mięsa. Zasmakował w nim. 6 miesięcy po morderstwie, 13 lutego 1960 roku, 24-letni Horst Otto przyszedł na komisariat policji w Essen i nie wiadomo dlaczego przyznał się do zabicia Manueli. Później wycofał swoje zeznania, było jednak za późno, pozostał w areszcie. W marcu 1961 roku został skazany na 8 lat więzienia. 28 listopada 1962 roku karę zmniejszono do lat 6. Odsiedział 5 lat. 23 kwietnia 1962 roku, w wielkanocny poniedziałek, 13-letnia Petra Giese szła na świąteczny jarmark w Dinslaken-Bruckhausen. Kroll udusił ją szalikiem i zgwałcił. Jej ciało znaleziono następnego dnia w lesie. Morderca zabrał wycięte pośladki i lewą rękę. 52-letni Vincenz Kuhn, znany w okolicy z obnażania się przed dziećmi, został aresztowany i skazany za zamordowanie Petry na 12 lat.
Odsiedział połowę wyroku. 4 czerwca 1962 roku dwunastolatka Monika Tafel została zabita w Walsum w drodze do szkoły. Morderca zaciągnął ją w pole żyta. Z jej pośladków wyciął plastry mięsa. Zwłoki Moniki odnaleziono 5 dni później. 34-letni pedofil Walter Quicker, który miał już na sumieniu przestępstwa seksualne, został aresztowany i oskarżony o zbrodnię Krolla. Z braku dowodów został później zwolniony. Chociaż policja oczyściła go z zarzutów, rodzina i otoczenie wydali na niego wyrok. Odeszła od niego żona. Sąsiedzi szykanowali Quickera, dla nich był mordercą dzieci. W sklepach nie mógł liczyć na obsługę. 4 miesiące później popełnił samobójstwo. Poszedł do lasu i powiesił się na drzewie. Kolejna dwunastolatka, Barbara Bruder, została porwana w Burscheid-Kleinhamberg 3 września 1962 roku. Jej ciała nigdy nie znaleziono. Szła na plac zabaw. Skrót przez las doprowadził ją do spotkania z oprawcą. Z powodu braku zwłok nie oskarżono Krolla o to morderstwo, choć się do niego przyznał. 22 sierpnia 1965 roku zginął z jego ręki jedyny mężczyzna, o ile nam wiadomo. 25-letni Hermann Schmitz i jego dziewczyna Marion Wien zostali zaatakowani, gdy uprawiali seks na tylnym siedzeniu Volkswagena Garbusa w ustronnej alejce w Duisburgu. Podniecony Kroll zapragnął Marion, musiał jednak pozbyć się jej chłopaka. By odwrócić uwagę Hermana, przebił przednią lewą oponę samochodu. Herman wyszedł z auta, by sprawdzić, co się dzieje. Wówczas Joachim zaatakował go i dźgnął go 2 razy nożem. Wien dostała się na miejsce kierowcy i odjechała, próbując rozjechać napastnika. Jej chłopak wykrwawił się na śmierć. Inna wersja mówi, że poważnie ranny Herman wsiadł z powrotem do samochodu. Jego dziewczyna uruchomiła auto, włączyła alarm i migała reflektorami. Tym sposobem wystraszyła Krolla. Krwawa seria trwała dalej. 3 tygodnie później, wieczorem 13 września 1966 roku, 20-letnia Ursula Rolling zginęła uduszona w parku Fersterbusch koło Marl. Właśnie wyszła z lodziarni Capri z randki ze swoim chłopakiem.
Dla uświadomienia wam, jak prostym i niewybrednym mordercą był Kroll, zacytuję jego wypowiedź z późniejszego przesłuchania dotyczącego tej zbrodni. Widziałem tę kobietę w parku. Była młoda, z krótkimi włosami. Rozmawiałem z nią, a potem chwyciłem za szyję prawą ręką. Zaciągnąłem ją w krzaki i powaliłem na ziemię. Dusiłem ją, aż przestała się ruszać. Potem zdjąłem spodnie i inne rzeczy i zrobiłem to jej. Zostawiłem ją tam leżącą i wróciłem pociągiem do Duisburga. Kiedy dotarłem do domu, wciąż było mi gorąco i robiłem to z lalką i zrobiłem to ręką kilka razy. Jej zwłoki, nagie, od pasa w dół, znaleziono 2 dni później. Policja upierała się, że sprawcą jest chłopak Ursuli, Adolf Schickel. Ostatecznie nie miała jednak dowodów, by go postawić przed sądem. Znów jednak wyrok wydał kto inny. Ludzie z otoczenia Schickla wiedzieli lepiej, uznali go za mordercę. Niesłusznie oskarżony, nie wytrzymał szykan i popełnił samobójstwo. W styczniu 1967 roku niedaleko Wiesbaden skoczył z mostu do Menu. Utopił się. 22 grudnia 1966 roku Kroll chciał sprawdzić, jak to jest utopić człowieka. Pięcioletnia Ilona Harke została przez niego złapana i zgwałcona. Zmaltretowane dziecko zabił, trzymając głowę dziewczynki pod wodą w rowie w Wuppertalu. Po odnalezieniu jej zwłok początkowo sądzono, że Ilona przypadkowo wpadła do wody i zginęła. Sekcja wykazała, że dziecko zostało zamordowane. Kolejny test Krolla miał miejsce 12 lipca 1969 roku podczas spaceru nad jeziorem Verden. Zaatakował najstarszą swoją ofiarę, emerytkę Marię Hetgen, lat 61. Zgwałcił ją i udusił. Spróbował gwałtu na starszej kobiecie, jednak wystarczył mu tylko ten jeden raz i powrócił do polowania na dzieci. 21 maja 1970 roku 13-letnia Jutta Rahn wracała do domu ze stacji kolejowej. Jej ciało znaleziono w składziku drewna w pobliżu. Sąsiad dziewczynki, Peter Schey, został oskarżony o uduszenie Jutty i aresztowany na 15 miesięcy. Ostatecznie zwolniono go.
Przyznał się do zbrodni w 1976 roku po tym, jak zaszczuli go sąsiedzi. Wtedy nie miało to już znaczenia, ale o tym za chwilę. 8 maja 1976 roku. Dziesięcioletnią Karin Tepfer znaleziono martwą w miejscowości Werde. Została zgwałcona i uduszona. Policja dysponowała zbyt małą liczbą dowodów, by powiązać morderstwo z Krollem, jednak nieoficjalnie przypisuje mu się sprawstwo. Gorące lato 1976 roku. Fala upałów doskwiera Niemcom, którzy z zaangażowaniem śledzą doniesienia o sukcesach ich zawodników na letnich Igrzyskach Olimpijskich w Montrealu. 2 lipca państwo Kettner zgłosili zaginięcie czteroletniej córki, Marion, która bawiła się na podwórku przy Friesenstrasse w dzielnicy Lahr. Wyszła na plac zabaw i zniknęła. Nie wróciła do domu. Szukali jej rodzice i szukali sąsiedzi. Dziecka nigdzie nie było. 3 lipca policjanci prowadzący poszukiwania natknęli się na Oskara Müllera, mieszkańca bloku sąsiadującego z domem Kettnerów. Müller, który poszedł do wspólnej sąsiedzkiej łazienki, został ostrzeżony przez Joachima Krolla, żeby nie korzystał z toalety. Ubiłem królika, niechcący zatkałem toaletę bebechami. Mężczyźnie wydało się to podejrzane, zwłaszcza po tym, co zobaczył w łazience. Policjanci sprowadzili hydraulika, który od razu zauważył, że mięso nie wygląda na zwierzęce, lecz ludzkie. Badania ujawniły później, że Kroll wrzucił do sedesu serce, nerki, płuca i jelita małego dziecka. Zapytany o sytuację, Kroll zaprosił funkcjonariuszy, by sprawdzili jego mieszkanie na poddaszu. To jest ten moment, który znacie z opowieści o odkryciu zbrodni w domu zgrozy Eda Geina, w mieszkaniu kanibala z Milwaukee, Jeffrey'a Dahmera czy rzeźnika z Niebuszewa. Zajrzyj do zamrażarki, powiedział policjantowi Kroll. W mieszkaniu Joachima odnaleziono pocięte ciało dziewczynki. W lodówce, w zamrażarce. Rączka dziecka wraz z marchwią i ziemniakami gotowała się w garnku z wodą na kuchence. W sypialni leżała nadmuchiwana, erotyczna lalka.
Joachim Georg Kroll został aresztowany pod zarzutem porwania i zamordowania czteroletniej dziewczynki Marion Kettner. Bez oporu dał się zabrać na komisariat. Tymczasem przed domem zgromadził się tłum. Przerażone kobiety i wściekli mężczyźni chcieli dokonać linczu. Nagle wujek Joachim, jak wołały na niego dzieciaki z sąsiedztwa, przestał być taki sympatyczny. Wujek Achim był lubiany szczególnie przez dziewczynki. Rozmawiał z nimi, spacerował, zawsze miał dla nich cukierki. Z dziewczynkami łączyło go też zamiłowanie do lalek. Jego zachowanie dotychczas nie wzbudziło niczyich podejrzeń. Na komisariacie opowiedział, jak zwabił Monikę na strych, jak próbował ją zgwałcić, ale się broniła i krzyczała, dlatego ją udusił. Twierdził, że chciał wiedzieć, jak wygląda od środka, jak smakuje. Tyle, że on już to znał. Od razu byliśmy pewni, że to nie mogła być jego jedyna zbrodnia, powiedział nadinspektor Bernd Jägers, szef zespołu do spraw przesłuchań. Dalsze przesłuchania doprowadziły do ujawnienia kolejnych zbrodni. Kroll przyznał się do 14 oraz jednego usiłowania morderstwa. Sugerował, że zbrodni mogło być więcej. Po prostu nie pamiętał. Może zabił 20, może 30 osób. Zespół śledczych próbował wydobyć z cichego, spokojnego mężczyzny, jakim cudem dokonał tylu morderstw, skąd wzięła się w nim żądza zabijania i zjadania ofiar. Kroll odwiedził wraz z ekipą śledczą ponad 100 miejsc w regionie. Dlaczego aż tyle? Nie pamiętał nazw miejscowości. Pamiętał za to same miejsca, ich topografię, okoliczności zbrodni. Przesłuchania trwały długo, czasem po 9 godzin dziennie, przez 2 tygodnie. Policjanci w jakimś sensie zakolegowali się z Achimem. Strażnicy grali z nim w skata, żona jednego z oficerów robiła mu jego ukochane, nie, nie kotlety z ludziny, lecz placki ziemniaczane, ulubioną potrawę. Kroll był przekonany, że wypuszczą go na wolność po wykonaniu szybkiego zabiegu unieszkodliwiającego jego mordercze skłonności. Badania psychiatryczne ujawniły, że iloraz jego inteligencji wynosił 76.
Jak na osobę tak mało inteligentną, potrafił panować nad swoim popędem. Zabijał w tym samym miejscu raz na kilka lat, by nie wzbudzać podejrzeń. Wykorzystywał fakt, że w tym samym czasie nie tylko on grasował w Zagłębiu Ruhry. Napadał ofiary, dusił je, dopiero wtedy gwałcił zwłoki i masturbował się. Odcinał potrzebne mu kawałki mięsa i wracał do domu. Tam zabawiał się z erotyczną lalką, odtwarzając w fantazjach morderstwo. Wycinał fragmenty mięsa ofiar i gotował je z oszczędności. W swoim 43-letnim życiu Kroll doświadczył nieraz biedy i głodu. Znalazł tani sposób, by temu zaradzić. Sprawa rozpoczęła się dopiero w 1979 roku przed Dziewiątą Izbą Karną Sądu Okręgowego w Duisburgu pod przewodnictwem przewodniczącego Paula Georga Schiemanna. Proces ciągnął się długo. Prawnicy Krolla wywalczyli, by mógł przebywać na sali sądowej maksymalnie 2,5 godziny dziennie. 8 kwietnia 1982 roku skazano go na dziewięciokrotne dożywocie za 8 morderstw i usiłowanie jednego. Zmarł 1 lipca 1991 roku w więzieniu w Rheinbach na atak serca w wieku 58 lat. Pochowano go na miejscowym cmentarzu wojennym z czasów II wojny światowej, gdzie wśród ponad 3000 żołnierzy alianckich, w tym polskich, spoczywa i on, kanibal z Ruhry, ludożerca z Duisburga. Marion Kettner została pochowana kilka dni po odnalezieniu jej poćwiartowanych zwłok. Na pogrzeb przyszły tłumy. Pastor Dietrich Kohr grzmiał z ambony podczas nabożeństwa, że morderca był opętany przez diabła. W jego zbrodniach nie było nic nadprzyrodzonego. Usypiał czujność sąsiadów i otoczenia. Był przebiegły, okrutny i zły, parafrazując słowa sędziego odnoszące się do innego seryjnego mordercy, Teda Bundy'ego. Federalny Urząd Policji Kryminalnej w Niemczech podawał w 1976 roku, że co godzinę 12 dzieci było wykorzystywanych przez przestępców seksualnych. Ci sami dorośli, którzy tak bardzo skorzy byli do linczu i rzucania oskarżeń na domniemanych sprawców, nie widzieli, co naprawdę działo się z ich dziećmi. Prawdziwi przestępcy byli dla nich niewidzialni.
Prawdopodobnie liczbę ofiar Joachima Krolla należy pomnożyć kilka razy. Kanibal z Ruhry należy do niechlubnej czołówki seryjnych morderców kanibali w Niemczech. Należą do niej Karl Denke z Ziębic, który ludzkie mięso sprzedawał na rynku we Wrocławiu jako peklowaną wieprzowinę bez kości, Fritz Haarmann, wampir z Hanoweru, przegryzający swoim ofiarom gardła, handlował pasztecikami nadziewanymi ludzkim mięsem, Georg Karl Grossmann, rzeźnik z Berlina, sprzedawał parówki na stacji kolejowej. Mięso ofiar, prostytutek wykorzystywał do ich produkcji. Sprawa Anny Zimmermann, 26-letniej Niemki, która w 1981 roku zabiła swojego kochanka, poćwiartowała i serwowała go dwójce swoich dzieci, to już zupełnie inna historia. Opowieść o Joachimie Krollu wiele mówi o ślepocie i okrucieństwie tłumu. Jakże łatwo wydajemy wyroki i chcemy egzekwować prawo, kierując się tylko emocjami. Zbrodnie Krolla zrujnowały życie wielu ofiar, nie tylko zamordowanych dziewczynek i ich rodzin. Przypomnijcie sobie, ile osób zostało pociągniętych do odpowiedzialności karnej lub społecznej za jego czyny. Podobnie było podczas wieloletniego śledztwa prowadzonego w sprawie zbrodni Andrieja Czikatiły, rzeźnika z Rostowa. Historia lubi się powtarzać, prawda? Do usłyszenia i do zobaczenia w moim worku kości w Warszawie przy ulicy Bagatela 10. Renata z Worka Kości.